W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, co to jest nadsterowność, czyli tendencja samochodu do zacieśnienia zakrętu, uślizg tylnej osi. Dzisiaj powiemy o kolejnym rodzaju poślizgu, który sprawia problemy kierowcom, czyli o podsterowności. Podsterowność to tendencja samochodu do poszerzania zakrętu, czyli do wyjeżdżania przodem poza tor naszej jazdy. Pamiętamy o tym, że w sytuacji, kiedy w poślizg wpada nam tylna oś, ratunkiem na to jest tak zwana kontra. Kierujemy koła w tą stronę, w którą ucieka nam tył, a, czyli w tą stronę, w którą chcemy jechać. Z tym większość nas nie ma problemów. W sytuacji, kiedy dochodzi do podsterowności, czyli do uślizgu przedniej osi, yy, kiedy my skręcamy, a ten samochód chce nam wyjechać poza naszą drogę, człowiek ma tendencję do dokręcania kierownicy. Jest to błędem, wtedy nie opanujemy samochodu. Znajdujemy się na kręgu poślizgowym. Pokonujemy cały czas ciągły zakręt w lewą stronę. Jeżeli za mocno skręcimy kierownicę, dodamy dodatkowo gazu, dochodzi do podsterowności, tak jak to miało miejsce w tym momencie. Nie udało nam się utrzymać na naszym torze jazdy. Większość z kierowców w sytuacji, kiedy samochód nie chce skręcić, a już wykonało skręt kierownicą, to samochód wyjeżdża na zewnątrz e, drogi. Co robi? Dokręca tą kierownicę. Dlatego, że większość z nas myśli, że skręciłem, auto nie skręciło, to muszę skręcić jeszcze bardziej. Nic yy, bardziej mylnego. Jeżeli te koła już są w skręcie, yy, a my yy, skręcimy tą kierownicę jeszcze bardziej, to one nie odzyskają przyczepności. Naszym ratunkiem na sytuację, kiedy dochodzi do uślizgu przedniej osi, jest przede wszystkim zdjęcie nogi z gazu. Czasami tylko to wystarczy. Przednia oś dociąża się wtedy i samochód może skręcić. Jeżeli to nie pomoże, to powinniśmy delikatnie odprostować kierownicę i ponowić ten skręt. Oczywiście z jednoczesnym zdjęciem nogi z gazu. Pamiętajmy o tym, że to, co się dzieje z przednią osią pojazdu, wyczuwamy poprzez ręce na kierownicy, poprzez układ kierowniczy. Dlatego powtarzam, bardzo ważne jest to, by zawsze dwie ręce mieć na kierownicy. O! Noga z gazu, odprostowanie, ponowienie skrętu. Udało nam się utrzymać na naszym torze jazdy. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy mamy samochód wyposażony w system E S P. System, który stabilizuje nam pojazd w czasie pokonywania zakrętu. Jeżeli ma dojść do uślizgu, system próbuje i utrzymuje samochód w naszym torze jazdy. Oczywiście jeżeli warunki, które są na y, drodze, na to pozwalają oraz prędkość, z którą się poruszamy. Pamiętajmy jednak, że dobrze wycz- samemu wyczuwać, co się dzieje z pojazdem, właśnie poprzez ręce na kierownicy czujemy, co się dzieje z przednią osią, dlatego że jeżeli my mamy prawidłowe y, ruchy, czyli prawidłowo operujemy samochodem w sytuacji podsterowności, yy, możemy pomagać w działaniu systemu E S P. Skracamy po prostu czas jego działania.
Taką typową sytuacją na drodze, podczas której może dojść do uślizgu przedniej osi, jest pokonywanie zakrętu, w czasie którego zmienia się nawierzchnia. Tutaj będziemy mieli zakręt w lewą stronę, podczas którego z przyczepnej płyty betonowej nagle zrobi nam się płyta poślizgowa. Zobaczymy, co się wtedy dzieje. Na drodze może nas zaskoczyć kałuża, może nas zaskoczyć jakaś plama śliskiej substancji yy, lub po prostu przymrozek, zamarznięta kałuża. Tutaj jedziemy zakręt w lewo, wjeżdżamy i nagle dochodzi do tej podsterowności. Staram się, cały czas pracuję kierownicą, zdjąłem nogę z gazu, udaje nam się utrzymać w tym zakręcie. Teraz zademonstruję nieprawidłowy przejazd, zacieśnię ten zakręt, czyli zrobię tak, jak robi większość z kierowców, kiedy dochodzi do uślizgu przedniej osi. O, samochód nie skręca, skręcę jeszcze bardziej, no i efekt widzieliśmy. Uderzyłem w przydrożne drzewo. Teraz jadę z włączonym systemem E S P. Prędkość przejazdu jest taka rozsądna. Zobaczymy, czy uda nam się utrzymać w naszym torze przejazdu, jak ten system zadziała. O, jak widać i czuć, samochód jest dohamowywany przez system. Bez najmniejszego problemu udało nam się pokonać ten zakręt. Chciałbym zwrócić uwagę, że praw fizyki nie da się oszukać. W tej chwili przejedziemy ten sam zakręt z włączonym systemem E S P, ale z dużo większą prędkością. Jak zaraz się przekonamy, system E S P niewiele nam pomoże. On próbował działać, jednak nie wyrobiliśmy się w tym naszym torze jazdy. Już jesteśmy poza drogą.
Zastosowane w samochodach Renault reflektory ksenonowe pomagają w przewidywaniu zagrożeń. System kontroli toru jazdy E S P wyraźnie zwiększa panowanie nad samochodem, podobnie jak system wspomagania nagłego hamowania. To najwyższe standardy w zakresie bezpieczeństwa. Aż osiem modeli Renault zdobyło maksymalną ocenę pięciu gwiazdek w testach Euro N C A P. W programie edukacyjnym Bezpieczeństwo dla wszystkich wzięło już udział ponad sześćset tysięcy polskich dzieci. Propagujemy bezpieczne zachowania na drodze. Renault, lider w dziedzinie bezpieczeństwa.